Kolumny, okazałe schody i figury lwów. Jaka jest historia oryginalnego domu uczestniczki programu „Rolnik szuka żony”? Anna Derbiszewska zaspokoiła ciekawość fanów. Ania Derbiszewska spełniła marzenie dzięki programowi „Rolnik szuka żony”. Jesienią 2023 roku widzowie poznali Annę Derbiszewską, która zgłosiła się do 10 edycji Rolnika, by znaleźć w niej miłość. Jak sama przyznała, jej marzeniem było stworzenie kochającej się rodziny. Szczęście może mi dać rodzina, którą bym chciała mieć. No i ten mężczyzna, który myślę, że w końcu się pojawi. Właściwie wszystko w życiu już mam, potrzebuję tylko tego dopełnienia. Wcześniej była w małżeństwie, które skończyło się po 5 latach. Ten związek okazał się nieporozumieniem. Udział w programie odmienił jej życie. Dziś przedsiębiorcza rolniczka, która prowadzi gospodarstwo rolno-ogrodnicze i salon kosmetyczny, jest szczęśliwie zakochana. Jej życiowym partnerem został Jakub Manikowski. Uczestnicy Rolnika zaręczyli się w ubiegłym roku, a wiosną na świecie pojawił się ich syn. Chłopiec otrzymał imię Dariusz, po zmarłym ojcu Derbiszewskiej. Uczestniczka Rolnika opowiedziała o swoim domu. Anna Derbiszewska jest doskonałym przykładem na to, że udział w telewizyjnym show może całkowicie odmienić życie. Dziś ma rodzinę, o której marzyła. Gniazdko Anny i Jakuba znajduje się w powiecie kaliskim w Wielkopolsce. Już wcześniej dom rolniczki przyciągnął uwagę widzów. Wrażenie robiło nie tylko rozległe gospodarstwo, ale również nieruchomość z okazałym frontem. Willa przypomina kształtem mały zamek lub pałac. Monumentalne schody, które prowadzą do głównego wejścia, nadają jej unikalny charakter. Podobnie jak kolumny wspierające balkon i figury lwów obok stopni. Jaka jest historia tej architektonicznej perełki? Anna zdradziła to na Instagramie, odpowiadając na pytania internautów.